15. Jak powiem start, to dopiero jedziemy. 10, 5, 4, 3, 2, 1. Start! I 76 lewy do 7 prawy. I potem 34 prawy na szczycie zakaz cięcia. 4 lewy, potem 2 prawy późny z drogi, 2 prawy późny z drogi. I 50, 2 prawy na parking. 2 prawy na parking. I nawrót lewy. 2 lewy na słupek. I 3 prawy na główną, 3 prawy na główną. I 5 lewy, 50, 4 prawy, zakaz cięcia z uwagą. 56 lewy odciąża, odciąża. I 75 lewy zakaz cięcia, potem hamowanie w 2 lewy za most. 2 lewy za most. 5 lewy do 4 prawy. Ten 4 prawy długi zacisk, syf. Na końcu syf jest. Nawrót lewy. 3 prawy. 4 lewy zakaz cięcia. Do 6 prawy. Na szczyt. Za szczytem 50. 5 prawy długi. Tutaj może syf być. I 100. Oj. Na drzewie 6 lewy podwójny. 55 lewy przy budynkach. 50 do lotnej. Jeszcze, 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 jeszcze. Super. I tak jest 3 sekundy lepiej. Ale tam jest ślisko. <laughs> Kurde. Nie będzie. Tam trzeba po prostu... Tam trzeba wolno i tyle. I jeszcze znowu mi lusterko tam utentykowałeś.